Cześć. Słuchacie rozmów płynących. Momentami.
Mówimy tu o tematach niebanalnych.
Takich, które poruszają, zadziwiają, jeszcze inne przychodzą zupełnie niespodziewanie.
Tematy złożone rozkładamy na czynniki pierwsze, a te proste potrafimy nieco skomplikować.
Jak tu zacząć, kiedy trzeba podsumowywać?
No właśnie, nie wiadomo. I powiem Ci, że dzisiaj, kiedy jesteśmy w tym odcinku świątecznym, podsumowującym, bo takie dzisiaj założenie jest na ten odcinek i bardzo cieszymy się, że jesteście z nami i nas dzisiaj właśnie w takiej formie bardziej eleganckiej oglądacie.
W takiej formie i z takimi outfitami, koszula specjalnie wcześniej wyprasowana, marynarka założona, więc jesteśmy.
Jesteśmy, tak, on air. No myślę, że jak zacząć? Może od początku. Początkiem w tej historii jest styczeń, bo podsumowujemy sobie trochę rok, ale podsumowujemy sobie też pewnie podcast, no bo w tym roku to jest jednak duże przedsięwzięcie, no i też po to tu jesteśmy, żeby nagrywać dla Was dalej, ale myślę, że zakończenie roku jest takim fajnym momentem, w którym możemy sobie właśnie trochę tak powiedzieć, co poszło dobrze, co poszło mniej dobrze, jakie zmiany i co się wydarzyło. Więc od czego ty chcesz zacząć?
Ale to rozumiem, że podsumowujemy w ogóle cały rok naszego życia.
No tak.
Ten ostatni, 2023.
Chciałabym, tak o tym myślę, że fajnie sobie na to trochę popatrzeć, tak nie tylko na podcast, bo podcast tworzymy w sumie od lipca, czyli dosłownie takie pół roku.
Okej. Lipca.
Natomiast jeszcze te pierwsze pół roku też było gdzieś ważne, myślę, dla nas prywatnie, dla każdego z nas, dla nas razem.
<clears throat> Znaczy tak, no tak.
To był mocny rok.
No przede wszystkim te pierwsze pół roku praktycznie mieszkaliśmy razem,
Tak.
więc tym bardziej. Styczeń, mi się styczeń kojarzy z dwiema rzeczami.
Mhm.
Przede wszystkim, a nawet z trzema. Z wyjazdem do Rzymu, który był miły, no bo fajnie jest pojechać jednak w styczniu do Rzymu i zażyć słoneczka, ale z rozpoczęciem nowej pracy, to był dokładnie 16 stycznia, kiedy zacząłem, więc za niedługo będzie już rok, jak pracuję w Dzień Dobry, w którym pracuję, ale też to był mega nerwowy czas <laughs> szukania mieszkania, w którym później mieliśmy wspólnie zamieszkać, bo wtedy ja nie wiedziałem zupełnie, czy ja w końcu nie wyląduję i nie będę bezdomnym, bo przez 2 tygodnie mieszkałem w hostelu gdzieś na Pradze Północ, Na samym końcu Warszawy, można powiedzieć, gdzie tramwaj już praktycznie się zatrzymywał na ostatnim przystanku.
Tak. Mhm.
No ale tam hostel był najtańszy, dlatego tam zamieszkałem i tak chciałem od lutego już zacząć właśnie mieszkać. I nie wiedziałem, czy to się w końcu uda, czy się nie uda. Pamiętam, wtedy panicznie szukaliśmy różnego rodzaju ofert już we wszystkich konfiguracjach, we wieloosobowych konfiguracjach i dwuosobowych, i jednoosobowych, i w pokojach, i nie w pokojach.
Tak.
Więc był mocny stres i związany z pracą, i związany z szukaniem mieszkania. No ale jak się później okazuje, pewnie do tego przejdziemy, wszystko ułożyło się dobrze.
Tak, no myślę, że nie będziemy lecieć po kolei miesiącami, bo też nie każdy był taki, wiesz,
To tak jak w takiej przyśpiewce biesiadnej, będziemy lecieć wszystkimi miesiącami.
a kto się w styczniu urodził.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, ale faktycznie to był taki mocny początek roku.
Mhm.
Dla mnie to z kolei był wyjazd do Francji na narty, a później właśnie też, tak jak mówisz, no szukaliśmy mieszkania i była to taka niewiadoma, bo tak myślę, że nie spodziewaliśmy się, że tak to w ogóle wyjdzie, że właśnie finalnie zamieszkamy razem. Dla mnie to wtedy jeszcze były takie, dobra, dobra, zobaczymy.
Mhm. Może się uda.
Dla mnie to był z kolei też powrót do Warszawy, bo ja jeszcze pamiętam na początku roku, ja się w ogóle zwalniałam z pracy poprzedniej, więc też to był taki przełom, że od razu wiedziałam po Sylwestrze w zeszłym roku, że mówię, dobra, zwalniam się, więc 2 stycznia złożyłam wypowiedzenie.
Mhm. Mhm.
No i faktycznie mówię, dobra, no nagle wracam do Warszawy, więc dla mnie to było też mocne, bo wróciłam, nie mając jeszcze kolejnej pracy, a właśnie wynajmując mieszkanie, w taką trochę niewiadomą.
No tak, bo ty szukałaś w sensie pracy, pamiętam jak byłaś na rozmowie, jak myśmy tutaj jeszcze mieszkali.
Tak, ja dopiero... Wiesz co, jak już, nie, jak już chyba jak już się tu wprowadziliśmy, czyli od lutego, to ja przyjechałam tutaj dopiero chyba 6 lutego, więc to jeszcze dla mnie był ten taki moment, że tam w trakcie miałam te rozmowy.
Ty byłaś tu chyba na rozmowie kwalifikacyjnej, czy nie?
Jak rozmawialiśmy o mieszkaniu, to ja w trakcie miałam rozmowę o pracę i zaczęłam nową pracę od marca.
Okej, no tak.
Więc teoretycznie ten cały rok przeminął nam już w nowych pracach i już w nowym,
Ale w ogóle jak się tak zastanowię, to w sumie mieliśmy bardzo podobny początek, bo i ty, i ja rozpoczęliśmy nowe prace, i ty i ja wróciliśmy do Warszawy po podróży wcześniej, o której mówiliśmy w drugim odcinku.
tak, po podróży zeszłorocznej.
I w sumie, no tak, i zamieszkaliśmy w tym samym miejscu.
Tak, tak.
<laughs> Okej, dobra.
Więc to w ogóle było, jeszcze śmialiśmy się, że nazwa naszej ulicy jest też z tym wszystkim powiązana.
Dużo.
Więc tak, to uważam, że to było nieprzypadkowe i że bardzo fajnie się złożyło. No i później te miesiące właściwie tak nam wiosennie gdzieś tam mijały właśnie w tym nowym układzie, w tych nowych pracach, w tym nowym życiu. Z mojej perspektywy w tym roku wydarzyło się naprawdę dużo. W sensie tak dużo się zmieniło w mojej głowie, dużo się zmieniło w moich planach, w moim podejściu do życia.
Mhm.
Może niewiele tak zewnętrznie, czyli tak na zasadzie, że faktycznie no, zaczęliśmy tu mieszkać, mieszkamy, ja mieszkam tu nadal, ty się wyprowadziłeś w trakcie, więc to też była dla nas duża zmiana.
Mhm. Mhm.
Natomiast faktycznie jakby tak zewnętrznie, teoretycznie nie zmienia się dużo, a we mnie bardzo, bardzo, więc tak na to patrzę.
No i co? No i potem rozpoczęliśmy podcast, to już tak przeskipowuję trochę do lipca, kiedy zdarzyło, no właściwie...
Znaczy to się nawet nie zdarzyło, tylko no tutaj gdzieś ten, bo to, że my wystartowaliśmy w lipcu, no to jedna rzecz. Wcześniej gdzieś wiadomo były różnego rodzaju pomysły, też w różnych konfiguracjach.
Mhm.
W to nie wchodźmy teraz, ale pojawił się ten pomysł, więc wtedy mieszkaliśmy jeszcze razem, no to po prostu postawiliśmy ten mikrofon i zaczęliśmy nagrywać. No i tak gdzieś od no już pół roku kontynuujemy to sobie tutaj.
Tak, to prawda. I to szybko, szybko to zleciało, chociaż te pierwsze miesiące jakoś tak z podcastem leciały bardzo tak dynamicznie, bo dużo się działo i my tak byliśmy bardzo zaaferowani tym tematem, zresztą nadal jesteśmy, ale jednak no to już teraz te pierwsze emocje takie opadły, nie? Że o Boże, wydajemy podcast,
Mhm. No bo teraz już siadamy, jesteśmy tutaj, nagrywamy i jest okej, nie? A wtedy to była kompletnie nowa rzecz.
chociaż co chwilę z każdą nową rzeczą, bo też tak chciałabym trochę podsumować to, że my jednak bardzo progresowaliśmy, że nie usiedliśmy od razu w takiej sytuacji, gdzie mamy świetny sprzęt, zrobione studio, obraz i jakby od razu idziemy i od razu wiemy, co robić i jak to robić, tylko trochę metodą prób i błędów do tego dochodziliśmy.
Mhm. I małych kroków. Małych kroków. Wiesz, jakby mi ktoś wtedy w lipcu powiedział, że my teraz będziemy to podsumowywać tak, jak to możecie zobaczyć, no to bym chyba raczej powiedział, że nie.
Tak.
To jest raczej niemożliwe.
No.
No bo w sumie... No bo wiesz, to jest najśmieszniejsze, kiedy zawsze jakiś mały pomysł tak ewoluuje, rośnie, rośnie, rośnie.
Mhm.
I tak zaczęło się od mikrofonu na trójnogu i nagrywania po prostu tutaj w zaciszu pokoju. Później wyzwaniem były gdzieś media społecznościowe, w które żeśmy weszli, no bo chcieliśmy być też bliżej słuchaczy i widzów. Później kolejnym wyzwaniem były live'y. Pamiętam, jak zrobiliśmy pierwszego live'a jeszcze ze sobą.
Tak.
Ty ze swojego konta, ja byłem wtedy na rozmowach płynących i to też było wyzwanie, nie?
Bardzo duży był stres, bardzo duży.
Bo nigdy wcześniej nie robiliśmy live'ów i to był kolejny krok.
Tak, tak.
Później był kolejny live z zaproszonym gościem jednym, później drugim. W międzyczasie było ogarnianie kwestii technicznych i też trochę takiej zmiany, jeżeli chodzi o rozwój mediów społecznościowych. Co jeszcze było z takich wyzwań?
No później jeszcze współpraca, którą też trzeba było tak ogarnąć, jak to zrobić, tak.
Współpraca z książką, też ogarnąć to wszystko. No i ostatnio spotkanie ze studentami łódzkiej filmówki.
Tak. I to było też dla nas bardzo fajne, miłe i takie, myślę, trochę inaugurujące ten rok.
Tak.
A w trakcie bardzo dobrym takim, znaczy spotkaliśmy się z bardzo dobrym odbiorem też naszych właśnie słuchaczy, z feedbackiem wielokrotnym, czy takim prosto w twarz, gdzie gdzieś tam ktoś z znajomych czy dalszych znajomych nam mówił, że faktycznie słucha, czy ogląda i widział odcinki, czy takim jak po prostu słuchacze do nas pisali. I to było też takie motywujące bardzo. No i myślę, że to trochę spełnienie naszego marzenia. Ja nawet <laughs> chyba nie marzyłam o byciu podcasterką, ale pamiętam ten moment, jak zobaczyłam, że nasz odcinek, pierwszy czy drugi, trzeci, zresztą jarałam się każdym, jest na Spotify'u.
Że jest na Spotify'u.
<laughs> Ja pamiętam.
Tak, bo tu musicie wiedzieć, że jakby Ola na samym początku w tym wszystkim, tym, że jest podcast, że on jest nagrywany, że on ma taką formę, że on ma taką nazwę, to wszystko nic, najważniejsze było to, że podcast i okładka wtedy pojawiła się w serwisie Spotify.
<laughs> Tak.
Nie YouTube, nie Apple, nie wszystkie inne serwisy, Spotify.
Tak. Wiesz dlaczego? Bo ja już na wszystkich tych innych platformach gdzieś tam byłam.
Mhm.
W sensie ja już na YouTubie kiedyś filmiki wydawałam, potem będąc w telewizjach studenckich, to już też się tam pojawiałam. Dla mnie to już nie było czy coś wow. Instagram, no to wiadomo, no już też tam się jest, tak?
Mhm.
TikTok, wszystko to jest.
Mhm.
A ten Spotify był dla mnie jakiś taki wow i czułam wielką dumę z tego.
Bo jak taka komnata, do której nie wiadomo jak wejść, żeby się tam pojawić.
A tak, tak nawet technicznie to też jest wyzwanie większe, bo jednak na YouTubie jest po prostu utwórz film, opublikuj, tak, i to po prostu wrzucasz i to jest proste, a Spotify no niekoniecznie, to już jest trochę, trzeba być bardziej wtajemniczonym, żeby w to wejść.
Nawet technicznie. Mhm. Ale właśnie wtajemniczonym, wydaje mi się, że to, jaki my progres indywidualnie zrobiliśmy, w takim ogarnianiu i w ogóle, żeby ten projekt no, wyglądał tak, jak wygląda. Technicznie przede wszystkim.
Tak, tak.
To jest duża rzecz. Jak czasami rozmawiam z różnymi znajomymi, też ludźmi, którzy jakby tworzą takie rzeczy na co dzień, no to spotykam się ze słowami uznania. Czyli wiem, że to, co robimy, to wiesz, nie jest jakieś takie bardzo amatorskie, powiedzmy, tylko że rzeczywiście ktoś to docenia, a my potrafiliśmy to zrobić i stworzyć.
Mhm.
I to jest może takie trochę takie, no ktoś może uznać to za chwalenie się, ale w sumie to nie jest chwalenie się, to jest docenianie tego, że kurczę, no ogarnęliśmy to, nauczyliśmy się. Jeszcze nagrywanie na początku to dla mnie nie była jakaś taka wielka rzecz, żeby nagrywać na tym pierwszym mikrofonie, czy to, żeby być na Spotify'u, to już jakby gdzieś tam byłem, więc to nie było dla mnie takie o wow, ale kiedy na przykład dla mnie takim momentem było tworzenie od tego, co teraz widzicie, czyli tych mikrofonów, tej konsolety <laughs> Iwony, bo ona została tak już ochrzczona.
Bo ty już też wcześniej podcast robiłeś. No właśnie. Mhm. Adrian sobie właśnie dzisiaj nazwał nasz tutaj interfejs cały Iwona, więc zapoznajcie się Państwo.
Tak, już o tym mówiliśmy na Instagramie, to jest konsoleta Iwona, więc kiedy to wszystko tutaj stanęło, bo to teoretycznie też gdzieś znałem, ale jednak to była dla mnie taka magia studia radiowego, gdzie ja tylko guzik i jak to wszystko działa, co do czego jest podłączone, żeby to działało w ogóle.
<laughs> Mhm. Tak. No właśnie, ale ja też sobie myślę, wiesz, w tym wszystkim, że Warto marzyć i mieć takie marzenia do spełnienia, ale czasem one są aż takie nadto.
A my tu działa.
W sensie, że nawet sobie byśmy tego nie wymyślili, że to tak ma wyglądać, bo ja, tak jak mówię, ja chyba wcześniej nie myślałam o robieniu podcastu tak dużo wcześniej.
Mhm. Mhm.
Nagle się ten pomysł zrodził i mówię, dobra, super, jakby robimy to. I z czasem to marzenie ewoluowało, ten cel, że dobra, to jeszcze to, to jeszcze tamto. I coraz większą też taką presję sobie nadawaliśmy, ale też taką presję rozwojową, że musimy lepiej, musimy bardziej. I bardzo doceniam to, że jesteśmy w tym projekcie razem i że robimy to razem, bo w momencie, kiedy ja miałam takie chwile, że kurczę, jakoś nie miałam dużych, dużych chwil zwątpienia, ale takie, wiesz, mniejsze chęci, to wiedziałam, dobra, ale jesteśmy w tym razem, na coś się też umówiliśmy, więc my też...
Mhm. Daliśmy sobie jakieś deadline'y, nie? Że coś ja zrobię, coś ty zrobisz.
Tak. I pamiętam, tak, jak mieliśmy takie spotkania, bo poza tym, że widzicie nasze odcinki, to są też spotkania, gdzie my to wszystko ogarniamy i jakoś omawiamy. Raczej nie omawiamy tematów odcinków, bo to leci live po prostu.
Nie mamy żadnych notatek. Teraz, od kiedy jest wideo, możecie tutaj zobaczyć, że to rzeczywiście nie ma tych notatek.
Tak, tu nic nie ma. <laughs> Natomiast robiliśmy sobie takie spotkania na zasadzie, dobra, no to kto co ogarnia.
Mhm.
Rozpisywaliśmy dosłownie tabelkę Ola, Adrian. No i trzeba było się z tego wywiązać, co myślę było bardzo takie pomocne i też przy naszej takiej ambicji, którą każdy z nas ma, no to wiedzieliśmy, dobra, muszę to ogarnąć. I super było to, kiedy mogliśmy to odhaczać, tak po prostu, że zrobione, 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 poszło.
Mhm. Mhm.
Pamiętam ten moment, jak sobie napisaliśmy zrobić live'a na Instagramie. I ja to pisałam po prostu z przerażeniem takim wewnętrznym, że Boże, co my w ogóle...
Jak to wyjdzie? Czy to wyjdzie?
Wow, duże. Znaczy to teoretycznie dla kogoś oglądającego, słuchającego może być albo czymś, no kurde, live'y, no bez przesady nie jest to jakieś trudne, albo właśnie może być bardzo paraliżujące, więc to zależy.
Mhm.
Dla nas w tamtym momencie było. I jakby bardzo się cieszę, że temu wszystkiemu, co sobie wyznaczyliśmy, podołaliśmy, a nawet z taką nadwyżką.
Tak, bo ja mam wrażenie, że co by się nie podziało z podcastem kiedyś, za 10, za 20 lat, bo pewnie będziemy robili różne jeszcze rzeczy i różne projekty są przed nami, to to są kolejne elementy, które pozwoliły nam się po prostu rozwinąć.
Tak mi się wydaje. Mhm. <laughs> O!
I za to jestem naprawdę wdzięczny.
Mhm.
I na przykład te live'y są tego najlepszym dowodem, że teraz już jakby live, okej, dobra, lecimy, robimy, nie?
Lecimy. <laughs> No.
Napisać do kogoś, piszemy.
Tak.
I już jest ta odwaga, żeby to robić. To jest jedna rzecz, bo podsumowania to jest zawsze przy końcu roku coś fajnego, bo wydaje mi się, że dobrze jest tak sobie spojrzeć na cały rok i tak docenić też to, że kurczę, ten rok minął może szybko, ale rzeczy, które się podczas tego roku wydarzyły, jest ich naprawdę bardzo dużo.
Mhm.
Ale też jestem niesamowicie ciekawy, co jeszcze wymyślimy.
Mhm.
Bo wiesz, to jest to, że kiedy w lipcu siadaliśmy do tego jednego mikrofonu, ja nie wyobrażałem sobie, że to wymyślimy, co wymyśliliśmy.
Tak.
Sami siebie trochę zaskoczyliśmy.
<laughs> To prawda.
To nie wiem, co będzie na przykład za miesiąc, co będzie za dwa, bo jeżeli w przeciągu tych 5-6 miesięcy odhaczyliśmy tyle kolejnych schodków, no to nie wiem, ale jestem bardzo, bardzo ciekawy.
No. Ale wiesz co, ja mam tak w ogóle na życie, bo ja kiedyś nie lubiłam podsumowań.
Mhm.
Dla mnie w ogóle właśnie, ja nie lubię Sylwestra, o, to chyba wiesz, bo ci kiedyś mówiłam, że ja nie lubię tego dnia, uważam, że to jest wielka presja, ale to raczej związane z tym świętowaniem, nowy rok, postanowienia, listy.
Mhm.
Ja jestem osobą, która kocha spontan, która kocha życie takie energiczne, takie tu, teraz, dobra, działam, robimy.
Mhm.
Ja nie lubię planować, więc dla mnie takie wszystkie podsumowania, listy, kalendarze, nie, ja mam kalendarz dzisiaj, tu i teraz, nie?
To nie.
Oczywiście nie w każdej sytuacji, nie we wszystkim, bo są takie rzeczy, że trzeba być usystematyzowanym i też tego potrzebuję, ale tak generalnie to nie lubię list do odhaczania.
Mhm.
I faktycznie tak zwykle jest, ale tym razem jakoś cieszę się na to podsumowanie i na to dalsze właśnie takie rozmyślanie, co będzie, bo wierzę, ale widzę po prostu, że to wszystko idzie, działa w fajnym takim kierunku i że tak naprawdę właśnie razem nakręcając się, to jesteśmy w stanie to zrobić, ale też tak życiowo, że właśnie czasem ja nie wiem, co się wydarzy za miesiąc. Ja nie wiem, co ja będę myślała za jakiś czas, bo u mnie się to zmienia bardzo.
Mhm.
Myślę, że u każdego z nas. I nie lubię tak planować, że za pół roku będę tam i tam, bo może się okazać, że będę w zupełnie innym miejscu, a idąc za tym takim głosem intuicji, za tym właśnie, z tymi pomysłami, za tym, co przychodzi i realizując to po kolei, to potem okazuje się, że naprawdę wychodzi o niebo lepiej niż mogłabym sobie pomyśleć wcześniej.
No, podcast jest tego bardzo dobrym przykładem, nie? Nie pomyślelibyśmy o tym, a wyszło.
Tak.
Wydaje mi się, że naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dobrze. A co jest super, to to, że jeżeli nawet jesteśmy ciekawi tych rzeczy, które się wydarzą, tych, które sobie wymyślimy, sami wykreujemy, bo myślę, że hasłem, które też na pewno wybrzmi w kolejnych odcinkach, jest to, że te marzenia, które sobie planujemy, one się nie spełnią, tylko my je spełnimy. Jest to, że mamy chęć, interesujemy się tym, ale też mamy odwagę i nie boimy się tych rzeczy, które nastąpią. Że już nie podchodzimy do tego z takim o Boże, co jeszcze?
Mhm.
Jakie jeszcze stresy przed nami? Tylko bardziej, jakie jeszcze wyzwania, którym podołamy.
Mhm.
Bo te pół roku pokazały nam, że jesteśmy w stanie im podołać. Nawet jeżeli live na początku wydaje się jakimś, Boże, co to jest?
Tak.
Ale skoro zobaczyliśmy, że daliśmy radę, no to jakie by te wyzwania na pewno nie były, ja jestem pewny tego, że im podołamy.
Mhm.
Czy one będą większe, czy będą mniejsze.
Ale powiem ci, że ja mam też tak, że za każdym razem jak coś sobie wymyślę, że coś mam zrobić, czy prywatnie, czy zawodowo, czy właśnie podcastowo, to mnie bierze takie duże przerażenie.
Mhm.
Że o Boże, Ola, znowu sobie coś wymyśliłaś, dlaczego? Dobra, ale idziemy, robimy. Na zasadzie idę sama ze sobą i to robię i działam.
Mhm.
I ja mam akurat tak, że mi się to dzieje jakby regularnie na każdym kroku. I czasem jestem też tym zmęczona i myślę sobie, Boże, dziewczyno, co jeszcze? Ale tej dziewczynie co chwilę nowe pomysły wpadają po prostu do głowy. Lubię to bardzo, doceniam to, że te pomysły mam, że one się pojawiają, że jest ta energia, ta chęć do robienia tego. I nawet jeżeli właśnie jest to uczucie lęku, przerażenia i takiego strachu w ogóle, jak mam to zrobić, to wiem, że sobie poradzę i wiem, że to jest po prostu wszystko właśnie do zrobienia i te marzenia są do spełnienia. Ostatnio jeszcze widziałam taki gdzieś na jakiejś rolce na Instagramie. W ogóle to jest też zabawne, że zawsze odnosimy się do TikToków i rolek na Instagramie, no ale taki mamy świat.
Mhm.
I widziałam takie zdanie, że jeżeli twoje marzenia cię nie przerażają, to znaczy, że są za małe. Więc myślę, że właśnie takim akcentem możemy zakończyć ten odcinek podsumowujący
A co ciekawe, to prawda. I myślę, że możemy wam życzyć przede wszystkim tego, żebyście tych pomysłów mieli jak najwięcej, żebyście mieli równie wiele odwagi do ich realizacji, no i takich śmiałych marzeń, którym na pewno podołacie
i zobaczymy, gdzie widzimy się, w jakiej formie i w jakiej sytuacji w przyszłym roku.
w przyszłym roku.
Pa.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.
A jeśli podoba Wam się podcast Rozmowy Płynące i chcecie nas tym samym wesprzeć, to zostawcie subskrypcję lub obserwację.
Pamiętajcie też, że jesteśmy na Instagramie.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.